To co, idziemy?
Chyba zmieniłem zdanie.
Ale jak to zmieniłeś? To chyba najlepsza pora. Chodź, zbierzemy całą kolekcję Joyce'ów.
No dobra, idziemy.
Widzisz, a tak się bałeś. To fora, na pewno tu są.
Poszukajmy naszych kart.
Dobra, musimy poszukać specjalnej naklejki. Zobacz, kto tam jest.
Ojejku, co tam się dzieje?
Musimy mieć go na oku.
Kto tam jest?
On nas zauważył?
Cicho, idzie tu. Oj.
Oj, teraz to na pewno nas zauważył.
Artur, wstawaj!
Mam was. <laughs> Co wy tutaj robicie?
Przyjechaliśmy tutaj po Joyce'y.
Tak, tak, tak.
A, po Joyce'y. Ja też po nie przyszedłem.
Zobacz, jakie mamy stroje.
Jaki masz numer?
Mam 001.
A ja mam 456, chyba wygrałem.
Ja też.
Jedyny z was, który wygra, to ten, który zdobędzie całą kolekcję Joykiss Grand Tour.
A jak to się potem wygrywa?
Ja kupiłem towar za mnóstwo kasy i dostawałem po jednym, ale można łatwo wygrać. Jest na to pewien bardzo prosty sposób.
No, jak?
Jesteśmy gotowi.
Czeka was prawdziwy Grand Tour. Joykisowie są zwolennikami wszystkiego, co przyjazne dla środowiska i uwielbiają ekologiczny transport. Wiecie, jaki tu jest ekologiczny transport? Taki oto on!
Wózki.
Każdy z was dostanie jeden i ten, kto zbierze więcej towarów o określonym kształcie, wygrywa. Także szukacie konkretnych form. Ty będziesz szukał kwadratowych, a ty będziesz szukał okrągłych. Gotowi?
Tak.
Tak. Przyjaciele, napiszcie w komentarzach, kto zbierze wszystkie Joykissy. Artur czy Dawid? Dawid czy Artur? Czekamy na wasze komentarze. I oczywiście czekamy jeszcze na like, jeśli tego nie zrobiłeś. Potrzebuję tych mocy. Zróbmy to teraz. Zostaw lajka. Mega fajnie. Czekamy. No dobra, to już? Super, zaczynamy.
3, 2, 1, start!
O, mam tu kwadrat. Pyszna czekolada, super, to wystarczy. Jedziemy dalej.
To jest koło.
O, kolejny kwadrat.
O, jeszcze jedno koło.
O, zobaczcie, kwadrat, super.
O, koło.
O, kolejny. Dobrze.
O, jeszcze jedno. Kubeczki.
To nie wszystko. No nie wiem, czy to wystarczy. Wygląda na prostokąt, ale chyba okej, chodźmy.
O, jeszcze więcej.
O, zobaczcie, co znalazłem. Kwadratowy popit. Super pasuje.
O, to też jest koło.
Zobaczcie, serwetki kwadratowe. To będzie ekstra.
Uwaga, czas wracać!
Dobra, mam już coś. Super.
Wezmę jeszcze to.
Nie, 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 już nie ma czasu. Zaczynamy liczyć. Ten, kto wygrywa, dostaje 10 Joykissów.
A ten, kto zajął drugie miejsce, dostanie 5. Zaczynamy.
Jest.
To kwadrat jest, drugi też kwadrat, to już 2.
Mhm.
Pięknie. To też, to też, to też. Tu piękny kwadrat. To również. 4, 5, 6. O wow, 7, 8 i... Gdzie tu jest kwadrat?
Tu, z tej strony.
Nie, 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 nie. To prostokąt.
No dobra.
Więc dobra, tu 8 przedmiotów dla Artura. A ile u Dawida? Koło, to też. 2, dobrze. 3, 4, 5, 6, 7.
5, 6,
Zaliczymy to. A to 8. A to co jest? Koło 9.
9.
Mamy wynik 8 do 9, więc wygrywa Dawid. 5 joyek dla Artura i całych 10 dla Dawida. Gratki.
O, ale super! Myślałem, że przegram.
Jak mógłbyś przegrać, jak ciężej jest znaleźć kwadraty niż koła?
Spokojnie, masz szansę na rewanż. Gotowi na kolejne wyzwanie?
Ta.
Kolejne zadanie będzie proste, ale bardzo ciekawe. Będziecie musieli przetoczyć puszkę. Zabieracie rząd Joykissów, na których się zatrzyma. Bierzecie je dla siebie. Gotowi?
Jasne, rozumiem, jesteśmy gotowi.
Ja zaczynam pierwszy.
Jasne.
Bliżej którego? Bliżej tego.
Ha, ha, ha.
Jedna Joyka.
Ech, a chciałem od razu 3.
Zobaczmy.
Tak!
Ile to jest? Bliżej dwóch. Dokładnie. Artur?
Jest.
Dokąd ona teraz leci?
I 3! 3!
Tak jest naprzeciw.
3!
Dobra robota. Pięknie, pięknie.
To co, teraz ja, tak? Daj.
Jak? 3, 3, 3.
2.
Raczej dwa.
Na środku. 2, 2, 2.
Jakby nie było, to są dwa.
No dalej, dalej.
Chybione, niestety. Idealnie wycelowane.
No dalej, no dalej. 3.
Najbliżej trójki. Dobra robota. Każdemu zostały tylko dwa rzuty. Ojej, oj, za mocno.
Moja kolej.
Tylko nie 3, tylko nie 3.
Dokładnie. Oj, oj, oj.
Ech, 3.
Jednak trzy? No racja. Proszę.
Dobra, to teraz twoja kolej.
I 2.
Jak?
2, 2.
Zaraz sprawdzimy. Zabierz. Są dwa.
5.
Ostatnia szansa na zebranie Joyce'a. Spróbujmy.
Wracaj, wracaj.
Zatrzymaj się, nie odchodź.
No nie.
Chyba nie doszło.
A nie.
Niestety poza.
Ale to prawie ten sam kwadrat.
Tego niestety nikt nie wygrał. No to zobaczmy, ile macie.
Zobaczcie, ile ja zebrałem.
Patrzcie, ile ja mam.
Za wcześnie, żeby wyciągać wnioski, bo czeka nas jeszcze ostateczny test. Żeby wygrać, musicie zebrać do wózka jak najwięcej produktów sponsorowanych. Naprawdę jak najwięcej.
Wiem, znam tą promocję, to naklejka plus jedna joyka.
Ta, dokładnie. Gotowi?
Ta.
1, 2, 3, start!
Kolejna.
O, jeszcze to.
O, mam.
Jeszcze jedno.
Gdzie jeszcze mogą być? Jest. O, kolejna. Okej. O, proszę.
To koniec, więcej nie uniosę. Oj.
Wypada ci z rąk, to nic, dobrze ci idzie. No dobra. 8 produktów sponsorowanych. W takim razie to 8 dodatkowych Joyce'ów.
Okej.
Zobaczcie tylko, ile tego tu jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 13. Dobrze, Dawid, dostajesz 8 joyek za 8 produktów sponsorowanych, a ty 13.
Hurra!